Cześć, witam serdecznie w kolejnym odcinku mojego vloga, na łamach którego rozmawiamy o zdrowym treningu w sportach wytrzymałościowych. A ja dzisiaj przedstawię Tobie pięć prostych, naprawdę prostych rzeczy, które całkowicie mogą odmienić Twój trening w najbliższym roku. Serdecznie zapraszam, Tomasz Hruświcki. Jednym z moich największych odkryć zeszłego roku, czyli roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego, jest monitoring H R V i wyciąganie z tego wniosków. Ja tą rzecz stosowałem od dłuższego czasu, aczkolwiek nie zagłębiałem się jakoś specjalnie w jego analizę. Niemniej ostatnie miesiące poświęciłem dość mocno na zrobienie takiego szerokiego researchu a propos zmienności rytmu zatokowego serca, bo tym właśnie jest H R V. Czym pomaga? Jak może pomóc? Jak może usprawnić Twój trening? Sprawa jest dość zagmatwana, ale z drugiej strony prosta. W skrócie, H R V, zmienność rytmu zatokowego serca, to różnice pomiędzy uderzeniami Twojego serca, które w naturalny sposób nie bije równo. Ono zawsze będzie troszeczkę te odległości między jednym a drugim uderzeniem miało krótsze bądź dłuższe. Im te przerwy są bardziej zróżnicowane, tym większa aktywacja układu przywspółczulnego. Czyli tak bardzo uogólniając, raczej jest to dobra sytuacja. Mówi nam o tym, że jesteśmy dobrze wypoczęci, że jesteśmy gotowi do podjęcia wysiłku, że nasz układ nerwowy jest zrelaksowany. Im te przerwy są zrównane, bardzo bliskie sobie, tym większa aktywacja układu współczulnego, czyli nasz układ nerwowy wskazuje na to, że możemy być przetrenowani, przeciążeni, zmęczeni, nie, niegotowi na konkretny, mocny wysiłek. Wyciąganie wniosków, analiza tych parametrów i porównywanie ich z samopoczuciem bardzo fajnie usprawnia cały proces treningowy i pomaga w tym, żeby do każdego treningu podchodzić odpowiednio wypoczętym i odpowiednio przygotowanym. Niestety nie ma ogólnych wartości, które możemy uznać za prawidłowe i do których się odnosić. Najbardziej optymalną i rozsądną opcją jest po prostu monitorowanie przez kilka miesięcy tego H R V, obserwacja, co się z nim dzieje i na razie nie wyciąganie wniosków, a dopiero później wyciąganie wniosków na zasadzie odbiegania naszych wartości od indywidualnych trendów, czyli od indywidualnych średnich i porównywania ich z samopoczuciem. Jeżeli chodzi o monitoring, e, za pomocą czego, jak można go wykonywać, ja wykorzystuję aplikację H R V for Training, którą dziś tutaj Wam zaraz pokażę. Płatna, aczkolwiek dość tania, bo około czterdziestu chyba dziewięciu złotych i możemy ją mierzyć, e, mierzyć H R V za pomocą aparatu w telefonie. Wartości są bardzo zbliżone do paska tętna. Większość zegarków Garmina, Polara, Suunto chyba też ma również opcję mierzenia H R V, tylko trzeba troszeczkę się w nich przekopać. Z takich lepszych, bardziej zaawansowanych rzeczy do monitoringu, nie tylko H R V, to będą na przykład opaska Whoop albo pierścień Oura Ring. Troszeczkę droższe rozwiązania, ale bardzo fajnie. Naprawdę polecam, bo to całkowicie zmienia podejście do treningu. Drugą rzeczą, którą możecie zrobić dla swojej wydajności, dla swojego samopoczucia, jest zadbanie o sen. Sen to jest królowa regeneracji i bez tego nie ma mowy o dobrych wynikach w sporcie. Tylko problem pojawia się wtedy, kiedy nie mamy na niego zbyt dużo czasu, bo praca, bo obowiązki i tak dalej. Więc jeżeli nie masz możliwości spać długo, to jest przynajmniej osiem godzin, to zadbaj przede wszystkim o harmonogram, czyli o to, żeby mniej więcej chodzić o tych samych porach oraz budzić się również o podobnych porach z samego rana. Dodatkowo, jeżeli masz tylko możliwość, to nadrabiaj ten sen krótkimi drzemkami w ciągu dnia. piętnaście, dwadzieścia, trzydzieści minut bardzo fajnie usprawniają regenerację. Harmonogram plus drzemki bardzo fajnie wpływają na jakość tego snu, bo jeżeli nie mamy czasu na długi sen, to zadbajmy o to, żeby był jak najbardziej jakościowy. Trzecią, naprawdę świetną rzeczą, która może pomóc Wam w treningu, w planowaniu, w analizie, są jakiekolwiek zaawansowane oprogramowania do analizy treningowej. I tutaj mam na myśli takie rzeczy jak Training Peaks, jak W K O pięć, jak Golden Cheetah, jak na przykład yy, Xert. Strava w opcji premium też ma niektóre opcje, aczkolwiek jeżeli już macie wydawać pieniądze, to szczerze mówiąc wolałbym zainwestować w Training Peaksa, który ma troszeczkę większe możliwości, chociażby a propos planowania. W skrócie chodzi o to, że wykonać trening to jedno, ale przeanalizować, wyciągnąć z niego wnioski to drugie. I tak naprawdę ten drugi etap pomoże Wam znaleźć rzeczy, które w Waszym treningu są na gorszym poziomie, a znaleźć rzeczy, które są bardzo fajnie rozbudowane. I dzięki temu jesteście w stanie wycelować trening w odpowiednie cechy, które najbardziej będą Wam potrzebne w zbliżającym się sezonie dwa tysiące dwudziestym drugim, bądź jeżeli oglądacie to później, za rok, za dwa, za trzy, to w kolejnym sezonie startowym. Także z moich poleceń przynajmniej te cztery programy. Niektóre to są aplikacje webowe, niektóre to są programy ściągane na komputer. Jedyną darmową opcją z tych czterech to jest Golden Cheetah. On ma troszeczkę gorszy interfejs od reszty, ale jest bardzo rozbudowanym programem, zrobicie w nim naprawdę wszystko, więc jeżeli zajmujecie się tylko i wyłącznie swoim treningiem, to naprawdę polecam, bo jest to fajne narzędzie, przede wszystkim do analizy treningu. Do planowania może niekoniecznie, do planowania najlepszy będzie Training Peaks. Czwartą rzeczą, która pomoże Wam wznieść Wasz poziom na kolejny schodek, na kolejny level, to jest tak naprawdę dobra diagnostyka. I tutaj mam na myśli przede wszystkim pełne protokoły testowe bądź badania wydolnościowe. Pełne protokoły testowe mam na myśli nie tylko testy F T P, ale też testy mocy neuromuskularnej, testy mocy tlenowej czy testy mocy beztlenowej, bo przez ostatnie lata cały trening na mocy w kolarstwie został sprowadzony do F T P, co nie do końca zgadza się jakby z fizjologią i z całą teorią wysiłku kolarskiego, ponieważ no nie tylko ten wysiłek opiera się o próg beztlenowy. Potrzebujemy też innych parametrów zobaczyć, w których nam brakuje. Jeżeli chcecie, podeślę Wam konkretne przykłady takich testów, w których testujemy sobie pewne zakresy mocy, które odpowiadają energetyce beztlenowej, które odpowiadają pułapu tlenowemu, czy odpowiadają właśnie gdzieś tam strefie w okolicy progu beztlenowego. Badania wydolnościowe są o tyle dobre, że one nam powiedzą nie tylko, jak wysoko jest nasz, nasz próg beztlenowy, ale też próg tlenowy, czyli ten próg wentylacyjny pierwszy, bądź moment, w którym ta krzywa mleczanu zaczyna dopiero wzrastać. To w szczególności w sportach takich czysto wytrzymałościowych, w konkurencjach typu wyścigi ultra, długie maratony i tak dalej ma znaczenie, bo tak naprawdę chcemy jak najmniej się w trakcie tych wyścigów męczyć i jak najczęściej spędzać czas w trakcie wyścigu w strefie tlenowej, w której my się tak naprawdę nie męczymy, nie uszczuplamy zbytnio naszych zapasów energetycznych. I poznanie progu tlenowego i poprawa go na jeszcze wyższy poziom naprawdę niesamowicie poprawia wyniki sportowe. Problem z wyznaczaniem stref względem tylko i wyłącznie F T P czy progu beztlenowego jest taki, że ten próg tlenowy my określamy zazwyczaj procentowo. I przykładowo, procentowo może nam na przykład wyjść, że nasz tlen, czyli nasza strefa druga kończy się na dwustu watach, a na badaniach wydolnościowych okazuje się, że tak naprawdę ten tlen pomimo tego samego progu beztlenowego trwa aż do dwustu pięćdziesięciu do dwustu sześćdziesięciu watów. Trenując ciągle w granicy dwustu watów w strefie drugiej, nie poprawiamy tak naprawdę strefy tlenowej, więc tylko i wyłącznie badania wydolnościowe pomogą poprawić nam ten, ten parametr. Piątą i ostatnią rzeczą, która naprawdę również pomoże poprawić Wam Wasze wyniki sportowe, ale przede wszystkim samopoczucie, zdrowie i sprawność Waszego ciała, jest wprowadzenie treningu siłowego do treningu kolarskiego. Jeżeli tylko masz około ośmiu godzin w tygodniu na trening, zdecydowałbym się na przynajmniej poświęcenie jednej godziny w tygodniu na to, żeby poćwiczyć siłowo. Nie trzeba naprawdę nie wiadomo jakich wymyślnych ćwiczeń, proste rzeczy, przysiad, martwy ciąg, wyciskanie na klatkę, wyciskanie żołnierskie, jakieś proste ćwiczenia akcesoryjne, uzupełniające, skupione głównie na Twoich największych wadach, na Twoich największych, najsłabszych ogniwach, które pomoże Ci wyznaczyć trener na siłowni bądź fizjoterapeuta. Poprawi niesamowicie przede wszystkim samopoczucie w trakcie jazdy w trudnym terenie czy w trakcie długich wyścigów, jak i to, że nie będziesz budził po prostu się dzień w dzień połamany, osłabiony i z takim poczuciem, że twoje ciało to jest non-stop zmęczone. Także naprawdę polecam, trening siłowy ma multum zalet. Ja przede wszystkim w kolarstwie wskazuję na te, które bezpośrednio wpływają na naszą formę i nasze samopoczucie, czy na nasze zdrowie. Trening siłowy pomoże Was też zabezpieczyć przed ewentualnymi grubszymi kontuzjami, typu na przykład złamanie obojczyka po glebie. Pomoże Wam wzmocnić e, siłę mięśniową, a co za tym idzie na przykład moc absolutną w trakcie sprintu, czy pomoże Wam też poprawić troszeczkę postawę ciała. Naprawdę polecam. Daj koniecznie znać, czy te rzeczy, o których mówiłem, są już w Twoim treningu, czy stosujesz je na co dzień. Jeżeli nie, to czy zechcesz je wdrożyć do treningu w najbliższym roku, w najbliższym sezonie. A jeżeli od niedawna korzystasz z tych rzeczy, to koniecznie daj, jakie są, daj znać, jakie są Twoje odczucia a propos mm, tych tematów, o które pokrótce sobie omówiłem. Mam nadzieję, że ten materiał będzie dla Was przydatny. Jeżeli jest, koniecznie zostaw łapkę w górę, podziel się tym, zostaw komentarz i koniecznie subskrybuj ten kanał po więcej materiałów. Dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia. Heja!